Aż na pokaja.
Dzień dobry, kochani, to jest podróżnik, proszę Państwa. Jesteśmy na lotnisku i czeka nas dzisiaj pierwsza podróż samolotem z tymi dwoma gajsami. Dzisiaj, słuchajcie, lecimy do Turcji. To będzie pierwsza podróż samolotem chłopaków. Jestem ciekawa, jak sobie poradzimy. Dla Felka mamy jednak wózek. Zastanawialiśmy się, czy brać, czy nie, ale dużo osób nam doradziło, żeby jednak wziąć. A zresztą to jest taki szaleniec, że może dla bezpieczeństwa lepiej zabrać. Jesteśmy już po odprawie. Zdaliśmy bagaż i teraz czekamy na odloty przy kawce. Klimi, boisz się? Cieszysz się?
Trochę się boję, ale się nie cieszę za bardzo.
Nie cieszysz się, że będziesz leciał samolotem? Chcesz mieć już to z głowy?
Tak, tak po prostu się przeleportować.
Co chcesz?
I tak po prostu się przeleportować.
Przeteleportować? <clears throat> No niestety tak się nie da.
Da.
Najgorsze za nami, przeszliśmy bramki. Teraz kontrola paszportowa i
Usa.
lecimy.
Już. Już.
Dobrze, że Felek ma tą bransoletkę bezpieczeństwa. Wpuszczają już nas na samolot. Tak? Wiem. Do tasiemki mamy dojść.
Czyli tutaj chyba, nie? Przecież ja mam lęk wysokości.
Będzie dobrze. dwadzieścia cztery.
Drugie to ja myślałem, że tutaj to dwa siedzenia.
Tutaj, tutaj jesteśmy.
Przecież...
Feluś, czym polecisz?
Samolotem.
Cieszysz się?
Do Turcji.
No do Turcji.
Samolotem. To blisko.
No na lotnisku jesteśmy, tak? Już w samolocie jesteśmy.
Dobrze, że mama ci zabrała te książeczki.
Wóz i sweterek w ciemię spodnie. Hurra, woła Kicia Kocia i całuje tatę policzek. Kicia Kocia jest, kochanie. No krzesło. Tata Kici Koci. Adelka ma śliczną zwykłą parasolkę. Adelka wygląda jak pszczółka. Kicia Kocia podbiega do przyjaciół, wesoło się z nimi wita. No kto to jest?
Do końca wam relację na temat e, lotu samolotem z dzieciakami. Więc powiem wam tak, w pierwszej kolejności co mieliśmy zorganizowane, asystę na lotnisku, jeżeli chodzi o Felusia i nasz autyzm. Nie wiedziałam, jak się zachowa. Na końcu i tak nie skorzystaliśmy z tej asysty, chciałam powiedzieć, bo są ludzie w większych potrzebach. Natomiast mieliśmy bransoletkę bezpieczeństwa, co bardzo nam ułatwiło sprawę, zaraz wam powiem. Co nam dała asysta? Asysta nam dała to, że z nadpobudliwym dzieckiem, takim jak Feluś, udało nam się wejść na pokład szybciej niż pozostali pasażerowie. To był taki plus. Jeżeli chodzi o... <laughs> Ja nagrywam na vloga! I druga sprawa, bransoletka bezpieczeństwa. To było naprawdę strzałem w dziesiątkę, bo mieliśmy Felka cały czas przypiętego i kiedy był czas oczekiwania, vloga nagrywam.
No, na pewno.
Spaduwa! Gdy był czas oczekiwania na samolot i siedzieliśmy tam te niecałe dwie godziny w poczekalni, już po przejściu przez bramki, to mieliśmy go cały czas pod ręką. Druga sprawa, podczas kontroli dowodów osobistych i paszportów też nie miał możliwości uciec, bo był cały czas pod ręką, a wiadomo, mój mąż miał walizki, mieliśmy też Klemensa, więc wystarczyłaby chwila nieuwagi, żeby po prostu Felek nam zniknął z pola widzenia. I śmiałam się, że będzie jak Kevin obudzi się w innym mieście, nie? Także jeżeli chodzi o podróż samolotem, same emocje związane z lotem były w porządku, dlatego że już na miesiąc przed czytaliśmy Kicie Kocie na lotnisku, więc Felek był przygotowywany do tego lotu. Klemens zresztą też miał mówione, co i jak będzie wyglądać. Podczas lotu Felek e, czytał sobie bajeczki Kici Koci, miał też swoje figurki i przekąski, więc był zajęty. A jeżeli chodzi o Klemensa, to znalazł sobie takie zajęcie, że na przykład e, pilot mówił e, Przez e, mikrofon, e, gdzie teraz będziemy przelatywać, albo nad jakim państwem, albo co nas czeka, a Klemens po prostu sobie odliczał na telefonie sekundy i minuty do tego kolejnego etapu. Więc to jest to. Oczywiście zaopatrzyliśmy się w dodatkowe telefony dla nich, takie wiecie, stare, które miały tylko pobrane na Netflixie bajki. Felkowi pobrałam e, kilka odcinków Cocomelon i kilka odcinków Kici Koci, żeby w razie gdyby faktycznie była sytuacja, że już nie wytrzymuje e, w samolocie w bezruchu, to włączyliśmy mu bajki, ale to było naprawdę chyba dwadzieścia minut, słuchajcie, reszta lotu przebiegła bardzo sprawnie. Także pierwsze co? Asysta na lotnisku, drugie co? Bransoletka bezpieczeństwa, trzecie co? Przygotowanie dziecka do lotu, czyli informowanie, co teraz się będzie działo, e, informowanie, co nas czeka, informowanie, jak to wygląda. Dziecko w spektrum musi wiedzieć, co go czeka, musi znać rutynę, przebieg całego dnia, bo inaczej może się spotkać ze ścianą i może przeżyć szok. Także my Felka przygotowywaliśmy, zwłaszcza ja. Jeżeli chodzi o siedzenia w samolocie, zarezerwowałam nam w pierwszą stronę mm, miejsca obok siebie, dlatego że bałam się, że nas rozsadzą, ale zdecydowanie lepiej e, było, jak mąż siedział koło e, dzieci, więc wybrali sobie miejsca sam. Tak, Klemens e, wybrał, że siedzi Klemens przy oknie, tata i Felek. I podejrzewam, że w drugą stronę, nawet jeżeli nas rozsadzą, bo już nie wykupiłam miejsc, będzie tak, że będzie siedział mąż z Felkiem i ja z Klemensem, dlatego że Felek przy mężu czuje większy autorytet i jednak bardziej się słucha e, niż z mamą, nie? Więc e, tyle z tego. My sobie dalej tutaj bawimy się i niedługo będzie vlog e, z Turcji. Mieliśmy już wiele przygód e, związanych z naszymi dziećmi, zwłaszcza z Felkiem. <laughs> Także jest co opowiadać, bo jest dużo śmiechu, ale to już e, następnym razem, w następnym vlogu. Miłego dnia, buziaczki, trzymajcie się, pa!